Siema, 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 jestem Filip i dzisiaj gramy sobie w Brawla. Jest nowa postać Stu. Wiecie, gdzie on jest? A, bo ja mam jako level. To trochę tak dziwnie to wygląda. Tutaj wszystko jest podkreślone na Star Powerach, na gadżetach. Tylko to jest tak. Ale dzisiaj sobie przetestujemy, jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zapomnijcie kliknąć dzwoneczka. Przepraszam was, że tak długo nie było filmów, po prostu mi się telefon rozwalił i musiałem czekać na nowy. Dobra, dzisiaj przetestujemy go. I w ogóle nie wiem, co to jest. Ty dzisiaj, znaczy wy dzisiaj może wbijemy, może ją dzisiaj wbijemy. Tak, dzisiaj ją spróbuję wbić. U, Bibi Blunt. Nie. To najpierw przetestujemy go na zadymię. Nie wiem, chyba jest na razie na... Nie na... O! Wiedziałem, że tak będzie, że wszyscy to Stu. Jak on strzela. Ja nigdy go nie widziałem. To czemu jednym, jednym strzałem... Mam pytanie, ludzie. Czemu on sobie jednym strzałem ładuje ulta? A to jest taka szarża krótka. Więc nie... Ale patrzcie, jednym strzałem go walnę, już ma ulta. To jest B T P. Jeden strzał i ult. Nie wiem, oni to powinni dla mnie znerfić. Jeden strzał i ult. Ile razy jeszcze powiem jeden strzał i ult? No naprawdę, jeden strzał i ult. To jest zbyt O P. I przepraszam, jak my to mamy rozwalić, jak my Stu jesteśmy, no już będę mówił Stu, Stu. Ale to jest fajne jak u Mortisa. U Mortisa ult jest tak. Bo jak my to mamy strzelić, jak bramka jest zepsuta? I sorry. Ale też się też pokręcę, żeby strzeliłem. Ja się nic nie da się. A to ja wiem, czemu może jest tak zrobione, że jeden strzał i ult. To może dlatego, że po prostu no słaby jest ten ult. Krótka szarża. Ale nie taka jak u Daryla. U Daryla jest naprawdę bardzo mała szarża, ale to naprawdę bardzo mała.
A, on to zatruwa. dziesięć koła. Znaczy, w moim przypadku to naprawdę jest dobrze, bo ja już byłem wcześniej te dziesięć koła. No i miałem mega Miałem jeszcze i Megaboxa i stu. Stu, stu, nie wiem. Dobra, będę mówił stu, stu X. E, e, co ja mówiłem? No i... Ale w ogóle nie, nie, ode, on nie odbierałem go. Na przykład tak było z ośmiu no trzeba było nacisnąć odbierz postać. A to i w ogóle od razu mi dało. I to jest w rozgrzewce, znaczy w, do, w dogrywce. Ten Leon. Dobra. Win! Może teraz się uda. Klub. Stworzyłam klub. Znaczy się nie stworzy, bo nie, nie mogę coś. Dobra, spróbujemy zagrać teraz na... Nie na, na starciu. Na, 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 na starciu solo. Wiecie, na razie to on jest O P przez tego ulta. Nie, ma ulta na jeden strzał. O nie, ja mam pierwszy level. Nie. Ult jeden strzał. Aj, nie. Tylko to nie jest dobre. Nie wiem, bo na razie są same Stu, więc... Ale... Mówię, pokażę wam. dziesięć koła, dwanaście koła i dziesięć Stu. Unlocked. W ogóle in, inna ikonka pucharków jest. Czy coś się zmieniło? Ludzie, jak ktoś ma pięćdziesiąt tysięcy pucharków, to ma całe konto wmaksowane, więc po czym mu ten megabox? Dobra, gram zwykłą solo, bo nie ma już wszędzie Stu. No ale dobra. No ja widziałem nic. Ale to jest ten Stu. Nie! Wy to widzieliście? Nie, no ale to był taki fail.
O! To jest łatwe, bo ja tej misji już długo nie mogę zrobić, to może S T U się uda. O, Karl z nami. Znaczy z nimi, więc może być. Zasięg powiem wam do, dobry w miarę. Ult to taki słaby, nie powiem nawet, że średni, bo słaby. Znaczy nie, tutaj to ult może jest taki już w miarę, bo jeszcze można pozbierać to. Potem sobie to tak dużo. Ale dalej to też tak ma. Gdyby on był dłuższy, chociaż nawet się to wbijać nie można. Nie wiem. Nie no, ale nawet postacią na zero punktów to ja nie umiem grać na Siege'u. Mm-mm. Siege to kiedyś był mój ulubiony tryb, a teraz w ogóle ja go nienawidzę. No Jezu. Mm. W ogóle jakie on odgłosy wydaje. Boom headshot. Mi się coś wydaje. Ten ogień to jest, nie wiem, jaki Amber. Już jest siedem minut odcinka. Tylko teraz dobrze, jeden strzał ult, nie wiem. Na serduszko to już sobie teraz zliczył. Ile razy ja powiedziałem jeden strzał ult. Łącznie z tym. No to dobrze, to powiedziałem. Zrobię serduszko. Jak, kanał, jak ma kanał, to zostawię suba. Pod wszystkimi filmami lajkiem. Tylko trzeba, tylko zliczcie. Ja nie kurna, nie no, ja na, nawet na postaci na zero też nie umiem. To ma jeden strzał ult. Czy tak jak źle powiem jeden strzał ult, no to też się liczy. Dlatego ten strzał jest naj, ten ult jest najmniej strzał, bo jest tak słaby. Spróbuję teraz nic nie mówić. Siege to dla mnie jest niemożliwy tryb. W ogóle nie wiem, jak farmić. Nie lubię raptorów.
Dużo punktów. W tym na przykład kupiłem. I w tym szkole też. Może, może sobie z jakimś... Zagram albo nie. Ja zagram właśnie z Johnny. To solistą. Nie na tym. Ludzie zabijcie mnie, ok? Pozwalam wam. Taka spam jest. Już mi trochę tarcza. Ale no nie, no to, to, to jest na razie bez sensu, jak tyle skrzyni jest. Fajnie byłoby wykręcić. No bo jednego mam niżej niż piętnasta ranga. No jeszcze jedna próba. Możemy dzisiaj dwa życia wchodzę. Skrzynki już nie dobrze będzie. O nie, no kurna, co za złodziej mały. Może być sam, nie wiem. Tylko ten. Łukolnik Raps. Mógł. Podjazd do niego. Mm. Mam tam te dwie skrzynki możemy otworzyć. A nie, tam jest więcej. No te... O nie, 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 oddaj. Możemy jak Mortisem to. To zawsze Mortisem chodzę sobie. Dobra, ale... Już! Ej! Niszcz się skrzynko! Bo ja ciebie potrzebuję, żeby nie zginąć. No nie wiem, tak dobra, to nie szansa. Jeden kultów? Nice. Ja wezmę. Czekajcie, co to jest? Zadymę sobie. Zadymę wezmę. Albo dobra, to już nie, to, to już nie w tym odcinku. W ogóle co to jest? Albo zagramy już inną grę. Co to jest, powiedzcie? To wiem, że to jest jakiś stary... Patrzcie. Mm. Power League. Random Game Mode and Map. Kom... A to może sobie zmienię na polski, czekajcie. Ustawienia. Legend. Polski. Mhm. E, tak. E, los, li, Liga Mocy. Losowy tryb i gry i losowa mapa.
Losowy tryb gry i losowa mapa. Rywalizuj w bitwach trzy na trzy wraz ze sw- swoją drużyną lub innymi graczami na podobnym poziomie. Me- mecz zwycięży pierwsza, która drużyna, która wygra dwie bitwy. Tryb gry i mapy obracają się często oraz w losowy sposób przygo- przygotują się. Na zakończenie sezonu otrzymasz nagrody za największą pozycję, którą osiągniesz. A, to takie coś jak w Powerplayu. W Powerplayu tylko, że doszło? Właśnie, na przykład tutaj był w Power... A nie, dobra, najwyższa... Najwyższa liga drużyny, najwyższa liga solo. To jest power... Usunęli Powerplay! No pięknie! Zagramy na chwilę. Ale no bez takich! Przecież ja takiego mia- mia- bez miałem. Nie no. Ludzie, miałem ponad siedemset trzydzieści siedem besta, no bez takich na Powerplayu. Może ja jestem ślepy i ja nie widzę. Nie no, no nie ma, no bez jaj, no. Tak, akurat na złe zmienili, tak samo jak na tamte ten. No jak to ma? Na tamte wybieranie map też zmienili. I to zmienili na złe, bo wtedy ja wbiłem i Colta i Spike'a na tych mapach przez graczy zrobione na dwudziestą piątą rangę. A teraz to nie mogę już, bo praktycznie tylko takim normalnym te mapy trafi. Trzeba korzystać, jak dają takie mapy, a nie kurde, że teraz już nikt nie można nie zrobić. Sorry, że ja się wcinam jakby, nie wiem, jakby zabrali mi, nie wiem, dziesięć milionów złotych, ale no kurde, no nie wiem, czemu oni tak zrobili. Przecież nie ma jakichś Powerplaya. No czy tam te Igrzyska Mocy. Ale naprawdę powiem wam jedno, Supercell dziś idzie w złą stronę. Tak samo jak naprawdę bardzo w złą stronę poszli z tym karnetem, bo oni zrobili tak, że teraz trzeba wydać prawdziwą kasę, żeby mieć ten karnet. I oni są tylko na pieniądze, więc idziecie w złą stronę. Nawet teraz to Royal, to ja znowu Clash Royale. Bo tam chociaż nie ma takich rzeczy. Więc tam jest jeszcze bardziej chamskie, bo karnet trzeba kupić za dwadzieścia pięć złotych, ale to jest dwadzieścia pięć złotych, a nie pięćdziesiąt. A karnet nie każdy musi mieć. I tak tam w karnecie jest Volt, emotka, skin, no i tam legenda na końcu, ale nie każdy wbija tą legendę. Ja się też wypowiem, nie wiem, jakiegoś polityka lol. Nie, nie jestem za politykiem. Mm. Mm. Trzeba odbić. Aha, wiem, co zdaję. Dobra, on robi gwiazdki i chyba to będzie wygrana.
Napiszcie, z czego byście chcieli. Teraz to nawet łapek nie musicie zostawiać. Napiszcie tylko po prostu, z czego byście chcieli kolejną, kolejną nagrywkę. Może to by się nawet gra za, nie wiem, za sto tysięcy złotych, nie wiem, nie. Ale tylko to trzydzieści złotych gra. No ez, zgrałem. I co teraz da? No plus trzydzieści tego.
I do not come in peace.
Naprawdę teraz to się nie zalicza? Nie, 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 stop, stop, stop. Czemu to jest ta? Aha. To nie, że gdyby już prawie mają pod tysiąc. Ten chłop ma tylko o dziesięć więcej od tego. A ten Pat... To Paddington globalnie jest który? Ja raz byłem naprawdę chyba tam sto pięćdziesiąty w Polsce. A tabela wyników może coś się zmieni. Zadymiarze. Po co im te E przenieśli na dół, zamiast zrobić trochę krótszą? Czy trochę dłuższą linkę? Na Stu ile mają najwięcej? A! To ok. Bo ja się przez dwie godziny do gry nie mogłem wbić, ja się wbijałem. No to ok, że oni mają tyle. Stop, stop, stop! Czy chłop trzynaście kapuch jest w topce? Naprawdę? dwanaście. W globalnej topce? No to ten to już rozumiem. O, tego też. Mm, teraz już ci, co mają po trzydzieści, a nie chcę wiedzieć, co będzie. A. Dobra, to ja idę tamtego Stu puszować się boistu. A więc to było na tyle. Ja byłem Filip, trzymajcie się i nara.